Ten kanał tworzymy dla Was, czyli dla prawdziwych miłośników motoryzacji, którzy mają benzynę we krwi. Jeśli kochacie motoryzację, subskrybujcie ten kanał, bo codziennie pojawia się na nim zupełnie coś nowego.
Zdaniem wielu to jest jedyny słuszny kolor, jaki powinien się znaleźć na tym samochodzie. Znaczy to jest w ogóle niesamowite, bo cały czas mm, my szukamy tego koloru i cały czas, który będzie definitywnie, sam do końca nie wiem. Karoseryjnie to jest to dość podobne, chociaż z drugiej strony dziś bliżej mu karoseryjnie do jednak tej wersji. Czyli który? Te, taki czy taki? Znaczy ja uważam, że według mnie, to, znaczy napiszcie w swoich komentarzach, co myślicie, bo według mnie powinien być, znaczy mi się zawsze marzył tak, taki z tymi światłami od Zetki. Bo problem tego polega na tym, że on, zobaczcie, czekajcie, bo tutaj się gdzieś, na, o, on jest trochę zezowaty. Jak tak jedzie z tymi otwartymi lampami, on jest trochę z, z, <clears throat> ma trochę zeza. No. Ale tak czy siak, mogą być najlepsze modele, ale na pewno nie mają takiego zawieszenia. W ten tydzień temu pokazywaliśmy wam to, co się dzieje z e, zawieszeniem, że ono już dotarło i chłopaki za chwilę będą montowali, a teraz tak naprawdę dotarły do nas filmy z Nagengast, gdzie pokazane jest, jak te sześć amortyzatorów robione było od podstaw. Więc w dzisiejszym odcinku środowym najpierw zawieszenie, a potem przenosimy się do M B L-u.
A teraz szybkie przypomnienie o porównywarce ubezpieczeń Mubi. Tak czy siak, każdy z nas musi wykupić ubezpieczenie O C dla swojego samochodu, więc warto kliknąć w ten link, który znajduje się pod tym filmem, wpisać swoje dane, dane samochodu i zobaczyć, czy przypadkiem nie będzie to bardziej opłacalne. Tym bardziej, że pamiętajcie, korzystając z tego linku pod spodem, sto pięćdziesiąt złotych w ciągu trzydziestu dni wróci na wasze konto.
Dobry, cześć. Tu Dar i Zichu z firmy Nagengast. Otrzymaliśmy taką oto przesyłkę. Można sobie zobaczyć. O, może tak. Jest to sześć amortyzatorów od Lambo chyba. I zaraz zabieramy je na leczenie. Zaczniemy od sprawdzenia usterek i wrócimy z jakimiś wnioskami i diagnozą lekarską. Do zobaczenia. Na dzień dobry, małe spa. Okej.
Amortyzatory mamy rozebrane na części prawie pierwsze, umyte, rozmontowane, tak to wygląda. Okej. Mamy tu cztery tyły, bo tu jest specyficzna konstrukcja w tym Lambo. I jeden przód. Brakujący przód testuje się na testerze. Powrócimy ze szczegółowymi wynikami tychże testów, ale już widać, że trochę im do ideału brakuje. Wszystkie amortyzatory kwalifikują się do naprawy. Mamy tu wypracowane tuleje, zajechane tłoczyska. Olej prawdopodobnie też już stracił swoje funkcje. Żeby to potwierdzić, pewnie musimy je rozebrać na części pierwsze. Póki co testy pokazują, że wszystkie powinny być naprawione. Wrócimy z amortyzatorami rozebranymi na części. Czarną. O! O! O, polewam. Cześć, dzień dobry, witamy na Gengast, dzień drugi z amortyzatorami od Lambo. Mamy już je w częściach rozebrane i po kolei. Mamy tak, zawór do czyszczenia, tutaj mamy uszczelniacz z prowadnicą, yy, regulacja z tłoczyskiem, tłoczysko uszkodzone. Widać tutaj, pewnie wyciek z tego się brał głównie. Yy, tłoczysko będzie nowe, dorobione. Rura wewnętrzna już wyczyszczona. Prezentuje się tak. Sprężyna pójdzie do piaskowania i malowania proszkowego. No a tu mamy elementy do cynku. Już bez szczegółów. Rura będzie końce, na końcu pomalowana na żółto. Yy, tuleje mamy już zużyte. Z pewnością obie trzeba, trzeba, trzeba wymienić. No i to tyle. Bierzemy się do roboty.
Okej. Okej. Mamy części po galwanizacji. Tu mamy elementy, które są tu, że tak powiem, ze środka, od regulacji. Mamy tu historię tłoczysko, dorobiony nowy ślizg. I zaczynamy składać. W międzyczasie tutaj pokażemy inne części, które wróciły z galwanizacji. Siup. Dobra. Okej, mamy trochę już poskładany nasz amorek. Amortyzatory po naprawie. Pokażemy trochę z bliska może. Widać, że są nowe odbojniki. Wszystko nowe tuleje, malowanie. Części po galwanizacji, wymieniony olej. Uszczelnienia, o-ringi, wszystko jest. Cac, nowe tłoczyska. Sześć sztuk Lambo zakończone. Cztery tyły, dwa przody.
Cześć Roberto. Cześć Roberto. Cześć. Zaskoczenia. Ósemka ciąg dalszy. Łukasza. Łukasz. Będziesz miał uwiecznioną tą swoją naprawę. Nie pokazujemy wewnętrznej strony, nie? Co tam się działo wcześniej.
A co się działo?
Co?
Pokaż.
Ale to nie wiem, czy Łukasz będzie zadowolony z tego powodu. To wytniesz najwyżej. Tu, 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 tu. Tu coś się działo. A tu mamy kawałek trzonka od młotka wklejony. I to nie jest zły patent, bo, <laughs> bo trzyma. Żeśmy tylko to poprawili klejem i, no i, no i dalej jest. Słucham?
Nie rdzewieje przynajmniej.
Nie, coś być musi tutaj w tym miejscu. No nie ma mocnych na te, na naprawy tych, tych tworzyw.
Dobra, a co z Diablo?
No Diablo, to kończymy podłogi.
Diablo to co widać, miały być mastyki, ale mastyki będą. Na tą chwilę mamy skończoną podłogę, tak jak widzisz tutaj.
Mhm.
Wreszcie Sławek ogarnął cały, do stu procent już jest chyba tego przodu, tak?
Znaczy no bez tylko tak stricte mocowań tych, tych wzmocnień.
No tu pasowanie zderzaka, ale
Ale sam przód jest już skończony.
sam baga po, podłoga bagażnika, boki, wszystko to, co mamy tutaj, to, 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 to co było trzeba zrobić jest.
To jest na wzór y, oryginału, tak?
Tak, tak, tak. Znaczy na wzór oryginału. Takie coś yy, znaleźliśmy na zdjęciach kilku, bo tutaj oryginał, pamiętacie jaki był?
Mhm.
Yy, pamiętasz, tutaj no, prawie go nie było, także był dwadzieścia razy wymieniany, tak, no, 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 ta podłoga nie jest mocnym, yy, mocnym punktem tego auta.
Nie było.
W tej chwili, yy, dlatego że tutaj auto na pewno nie będzie szczelne, bo, bo, bo nie ma uszczelek, tutaj wiatr hula, nie wiem czy, czy gdzieś tam się nie będzie dostawać woda w czasie jazdy, nawet tutaj, bo, bo rynienki są tak skonstruowane, że, że nie ma opcji, żeby tutaj coś, coś się nie dostało, moim zdaniem. Jak będzie w praktyce, będziemy robić wszystko, żeby nie, nie doszło do tej sytuacji, ale, ale załóżmy, że coś tutaj się rozleje, wyleje Patrykowi, czy dostanie jakaś woda. Przedtem nie miało to prawa się wydostać, dlatego że kształt ten podłogi nie, nie pozwalał na, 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 na wylot tego, tej cieczy. No w tej chwili podłogę Sławek uformował w ten sposób, że jest, to jest najniższy punkt jej i wszystko, co ewentualnie się tutaj rozleje, wyleci przez otwór spustowy. Tutaj włożymy gumę odpowiednią.
Będą korki tu.
Tu, tu jest na wszelki wypadek drugi rynienki, które również...
Tam musi być, bo tamta, tamten, tamten rejon jest otwarty, nie? Bo tam idzie cały układ kierowniczy i wszystko. Tam nie jest zabudowany, dlatego tam musi.
No tak, no tutaj, tutaj jest układ kierowniczy, tutaj są koła i tu jeżeli nie, nie z tej strony gdzieś będzie chlapać, to będzie chlapać od kół. No to, to nie ma opcji, no czego byś nie zrobił, to, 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 to może lecieć. E, oczywiście tutaj się to wszystko uszczelni, ale, ale no, gdyby ewentualnie coś się stało, mamy tutaj te dwa otwory yy, spustowe. Podłoga jest skończona. Tu jeszcze mieliśmy, mieliśmy tego nie mówić, ale tą blachę, którą Patryk nitował, musieliśmy odciąć z powrotem na chwilę, ale to już rano żeśmy, rano żeśmy to ustalili, że nie przyznajemy się do tego, ale jednak no co mi tam.
Już jest założono z powrotem.
<laughs> Dlatego, że mu się, że przeszkadzała nam przy yy, spawaniu, przy wymianie tych, tych blach. Z jednej, z drugiej strony sobie teraz skończy to.
Tylne części. No i co, a jak ten akumulator? Wyciąłeś ten kawałek, czy nie?
No tam jest naprawione to jest wszystko. Bo to jest tamta.
A to był, a, to było, to, to był ten krzywy odcinek, tak?
Tak.
Czyli on już jest, nie akumulator, zbiornik jest z tej strony, tak?
Wyprostowany zbiornik paliwa.
Przykładałeś ten zbiornik?
Jeszcze nie, jeszcze nie, muszę go opróżnić, bo tam jeszcze resztki paliwa są w nim. Muszę go tutaj opróżnić, przynieść go tutaj, bo tak, tak czy inaczej muszę go wsadzić i zobaczyć, jak to wszystko wygląda.
No. Trzeba go tu włożyć, bo wiesz, co może być.
No ja wiem, żeby nie było później kiedy jakiejś tych kwestii.
No, żeby on wszedł, bo, prze, bo, bo przy demontażu był problem.
No bo, bo był krzywy do spodu, nie? Dlatego był, dlatego był problem z wyjęciem.
Ale zbiornik nie, auto było krzywe.
No, auto było krzywe, rama, nie?
No tak, ale żebyśmy byli spokojni, to trzeba by to włożyć, założyć.
Tak, tak, ja, ja go przyniosę dziś albo jutro go przyniosę, zobaczę jak ten. Chcę na razie skończyć tę ścianę grodziową, żeby to było.
Sławek zaczął, chyba przeczytał komentarze, zaczął spawy szlifować na zero. Wbrew temu, co robił, robiła fabryka. Jak widzicie, to wszystko jest już spiłowane, gdzie, gdzie fabrycznie to te, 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 te spawy zostawały, ale no co, no potęga internetu, tak, widzisz, czytasz i robisz tak jak tak jak uważasz za stosowne. No i co, no, no, no. Miało być w tym tygodniu malowane na czarno, ale będzie, będzie w tym tygodniu rozpoczęte, tak?
No w tym tygodniu będzie wymalowane, bo ja kończę go dzisiaj i będzie oblane.
Tylko dzisiaj, dzisiaj mamy środę, bo ostatnie odcinki idą na żywo.
Środę.
Dzisiaj mamy środę, także nie wiem, czwartek, piątek robimy pierwsze jakieś takie grunty tutaj na tej podłodze, tak? Bo malujemy cały dół, nie wiem jak z przodem, przód też pewnie pomalujemy.
Tak.
Na czarno oczywiście, wnętrze, oprócz dachu, oprócz drzwi, no bo to, to będziemy w fazie, w fazie lakierniczej.
Kwestia podłogi, no bo...
Skupimy się na podłodze, na elementach tych, które mm, będą musiały być przy, pomalowane przed montażem zawieszenia. Nie wiem, czy widziałeś, widziałeś? Te, te, ten, chyba kamera już y, odnalazła naszego
Jeszcze nie.
naszego <laughs> zaginionego <laughs> kolegę. Grzesiu, ciekawe, że się poznają ludzie.
Mogą mnie poznać, bo to wiesz.
Z tą brodą na pewno. <laughs>
Jednak widać ząb czasu, nie?
Ząb czasu. Jak nos? Weź no, pokaż to.
Co?
Jak nosek, ale teraz masz prościutki.
Gdzie po prostu jaki garbaty jest? Przegrodę mam prostą.
Mario nosił brodę, czy nie? Cholera. Trzeba będzie nowy ten, nowy pseudonim jakiś ci opracować.
Trzeba... Teraz pseudonim nie pasuje.
Grzesiu wrócił do pracy, wyleczył się, wykurował.
Mam miękki nosek teraz.
W sanatorium, ma miękki nosek bez kości. Możesz się teraz, możesz zrobić sparingi.
Ty też masz miękki? <laughs> Mam cię oszczędzić. <laughs>
Ze Sławkiem możesz, tylko uważaj, bo on twardymi przedmiotami pracuje.